Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band.
Klaus! Klaus, gdzie jesteś? Odpowiedz! O, Klaus! To muszą być wilki. Muszę gdzieś się schować, zanim mnie znajdą. W porządku. Czubek drzewa powinien być najlepszy. Drzewo, na które łatwo jest wejść i naprawdę wysokie. A, a, a. Co, co ja zrobię? Muszę szybko znaleźć wysokie drzewo. Nie, nie ma znaczenia gdzie, po prostu wysokie miejsce. A! Nie podchodźcie bliżej, jeśli to zrobicie, uderzę was! O, ciekawe, czy te wilki naprawdę chcą mnie zjeść. Nie podchodźcie bliżej! Idźcie sobie! Nie jestem wystarczająco duża, aby zaspokoić wasz głód! O, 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 a!
Wio, wio! Tam, bracia! Pospieszcie się!
Chodźcie, chodźcie!
O, bardzo ci dziękuję. W porządku, z drogi, z drogi. O, co to? Czy to nie dziewczynka? Jak otoczyliście tę biedną małą dziewczynkę, to się przestraszyła i zemdlała. To dlatego, że nie macie twarzy, które ludzie by specjalnie lubili.
O, o.
Stop! Stop, mówię!
Ładna jest, prawda? Chyba żyje, co, seniorze?
Po prostu zemdlała, to wszystko.
Ciekawe, czy jest głodna. Czy ktoś ma przy sobie coś do jedzenia?
Czekajcie, bracia, powinniśmy być ostrożni.
To byłoby okrutne zostawić ją tu śpiącą. Zabierzmy ją do domu.
Przemyślcie to dokładnie. Jest małe prawdopodobieństwo, że taka ładna dziewczynka może być sama w lesie nocą.
Myślę, że poczuje się lepiej, jak coś zje.
Ona tylko zemdlała, nieście ją ostrożnie.
Ponieważ nikt nie zdaje sobie z tego sprawy, to was uświadomię, że ta dziewczynka to na pewno psikus złego ducha.
To na pewno córka anioła.
Próbujecie zanieść złego ducha do domu. Jutro rano, kiedy się obudzicie, będzie już za późno. Zobaczycie, że wszyscy zamienicie się w żaby i będziecie skakać w koło pokoju.
Jeżeli się boisz, możesz dzisiaj z nami nie spać w domu. Wiesz?
Tak zrobię! Dziś w nocy będę spał w szopie dla zwierząt, bo nie chcę czegokolwiek żałować, kiedy nadejdzie poranek.
Słyszeliście? Jest wolne łóżko, w którym może spać, ale szczęście!
A, nie mówiłem? Z powodu tego wszystkiego wy już zwariowaliście! Hej, bracia, słuchajcie! Nie jest jeszcze za późno. Lepiej śpijcie ze mną w szopie. Każdy inteligentny człowiek tak by zrobił. Radzę iść ze mną do szopy.
Klaus! Klaus! Klaus, gdzie jesteś, Klaus?
Ha, tu jestem, Śnieżko!
Gdzie nie widzę, Klaus?
Spójrz w górę, widzisz?
Oj, w takim miejscu? Szukałem cię wszędzie, Klaus.
Szukałem tutaj smacznych jabłek, bo chciałem je dla ciebie zebrać.
Bzdura!
Co takiego?
To nie jest jabłonka, chowałeś się przede mną, prawda? Jakie to okrutne!
<laughs>
Klaus!
Idę poszukać jabłonki.
A Klaus, czekaj!
Tym razem zobaczysz, że przyniosę ci naprawdę przepyszne jabłko, Śnieżko. Czekaj tu, dobrze?
Klaus, czekaj, nie odchodź! Klaus, proszę, zostań przy mnie! Nie idź nigdzie! Proszę, zostań przy mnie. A. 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 Jakie śliczne mebelki.
Ciekawe, czyj to pokój. O, jaka śliczna pogoda. O, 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 a! Pomocy! Halo, niech ktoś tu przyjdzie! A, a, szybko, szybko! Tam za drzwiami są wilki!
Co powiedziałaś?
Wilki prawie mnie pogryzły! Okno było szeroko otwarte! O nie, okno! Trzymajcie mocno drzwi! Trzymajcie drzwi, bo wilki tu wejdą!
To ty boisz się tylko wilków?
Tak, to są naprawdę duże wilki! Pośpieszcie się!
<laughs> Kochanie, jeśli to wszystko, to możesz być spokojna. Nie martw się, nie ugryzą cię. <laughs>
Co?
Te wilki są od dawna naszymi przyjaciółmi. Nie zamierzały cię ugryźć, tylko kiedy cię znalazły samą w lesie, przyszły do nas, żeby nam o tym powiedzieć. <laughs>
A, to o to chodziło.
Prawdę powiedziawszy, to właśnie ja byłem pierwszy na miejscu, gdzie upadłaś zeszłej nocy. I to ja...
Zostawmy tę historię na później. Najpierw musimy się damie przedstawić.
O, to prawda, prawda. A więc najpierw ja. O, jestem w bieliźnie.
Co?
Oj, to nie wypada. W każdym razie to dlatego, że się śpieszyliśmy.
Chyba nie wzięłaś nas za bandę nieokrzesańców bez manier, prawda?
Nie, to ja się źle zachowałam, zaskakując wszystkich swoim krzykiem.
Nie trzeba się tłumaczyć. Nieważne, jak nagła mogła być sytuacja. W naszej grupie nie ma nikogo, kto byłby na tyle głupi, aby stanąć przed damą w samych majtkach.
Tak, to prawda, prawda, tak.
Prawda, to prawda.
Doskonale zrozumiałam, że wszyscy jesteście bardzo dobrze wychowani.
Hej! Hej, wy wszyscy jesteście tam! Hej!
O, o.
A co to? Wydaje się, że wszyscy jesteście cali. Byłem absolutnie pewien, że tu wszyscy będą skakać jak żaby. Hehe, jest cudownie, bardzo dobrze. A nawiasem mówiąc, co się stało z tym dzieckiem złego ducha, a? Hej, otwierać! A, a! O, a, a, otwierajcie! No co się dzieje?
Skąd się wziął ten głupek?
Otwierajcie!
Nie wiem, my go nie znamy.
Co się dzieje? Otwórzcie! Otwierajcie!